Zabobonny stosunek do broni palnej, jaki cechuje większość polskich, pożal się Boże, elit państwowych, jest typowy również dla formacji aktualnie rządzącej. Pytanie, dlaczego teraz rzutem na taśmę chcecie państwo się zapisać jako realizatorzy, z pozoru realizatorzy programu Konfederacji, która zawsze upominała się o zaniechanie reglamentacji dostępu do broni palnej dla polskich patriotów? No ta odpowiedź jest bardzo prosta. Wybory idą i chcecie wyglądać lepiej niż w rzeczywistości. Dokonujecie kolejnego liftingu wizerunkowego wobec środowisk patriotycznych, które rozumieją, że tak jak nie ma wolności bez majętności, tak nie ma jej też bez skutecznych środków dawania odporu napastnikom, czy to zewnętrznym, czy bandytom wewnętrznym.
Dziękuję. Pani poseł Krystyna Skowrońska, Koalicja Obywatelska.
Dziękuję bardzo, pani marszałek.